Reaktywowano namiastkę Podlaskiego Jarmarku Folkloru. Organizatorem imprezy było Bialskie Centrum Kultury. Występy oglądała prawie pięćsetosobowa widownia.
Tradycje Podlaskiego Jarmarku Folkloru są w dalszym ciągu żywe i zapotrzebowanie mieszkańców na, tak, na, takiego, na taki rodzaj imprezy jest dosyć duże. Dlatego no, postaraliśmy się przynajmniej jednym koncertem w tym roku dotrzymać tradycji i zaprosiliśmy zespoły dziecięce z uwagi na to, że sami dysponujemy w tej chwili jako Bialskie Centrum Kultury zespołem dziecięcym, kultywującym tradycje ludowe, przede wszystkim w zakresie tańców podlaskich. No i stąd właśnie taki pomysł i taka realizacja. Przymierzamy się i trwają rozmowy z organizacją folklorystyczną C I O F, żeby w pewnym stopniu przywrócić Podlaski Jarmark Folkloru. Może nie w pełnej formule, takiej jak był on realizowany przez te ostatnie dwadzieścia lat. Powiem szczerze, że ze względu na koszty, ale myślę, że przy dobrym, przy dobrej współpracy uda nam się i w przyszłym roku zrealizować może nawet trzydniową taką imprezę.
Oprócz gości z zagranicy na deskach Bialskiego Amfiteatru wystąpił również zespół tańca Podlasiacy oraz kapela ludowa o tej samej nazwie. Tegorocznemu koncertowi towarzyszyła akcja promocyjna dla miłośników turystyki. Podróżujesz, stemplujesz, wygrywasz z R P O. W wakacyjnej zabawie dzieci do lat dwunastu otrzymywały specjalne zestawy nagród.